Witam serdecznie, zaczynamy kolejny odcinek. Jak można zobaczyć, są nowe misje Szlaku Gwiezdnego. Niektóre są łatwiejsze do wykonania, inne trochę trudniejsze. Myślę, że wybuchowymi się może zajmiemy w pierwszej kolejności, ale tak na sam start to nakarmimy sobie Helmita dowolnym surowcem. Helmit to ten, który tak przekłada umiejętności różnych, różnych klas do innych klas. W ogóle dzisiaj mam wyekwipowaną Equinox. Będziemy trochę działać nią. Pokażę później dlaczego. Zobaczę, czy mogę w ogóle nakarmić. Praktycznie wszystko na maksa, ale coś tutaj go podkarmimy. Nawet nie wiem, co to za surowiec. Nakarmione. I czy wskoczy misja? Oczywiście, wskoczyła. Pięknie. To już będzie kolejny poziom. Tutaj sprawdzić. Tak, jest, dostaliśmy pięćdziesiąt waluty tego szlaku.
Slash and bite. The day is won not with a strike to the heart, but a hundred cuts about it.
Zostawiam, żeby było słychać, co mówi. Zobaczmy, bo tu się zmieniła oferta, czy jest coś ciekawego. Tego Warframe'a miałem, chcę go w wersji Prime teraz. Z hełmów możemy popatrzeć, różne są fajne, żeby pozmieniać sobie wygląd trochę swojej postaci. Do Equinox. No tak średnio mi się podoba ten hełm, szczerze powiedziawszy. Do Valkyr ten już mam. Nawet do Volta mam. Saku. No, no niby ładny, ale nie będę w Saku pewnie długo grał. No ale się nad nim... O, a tu jakiś dość ładny hełm dla Equinox. No dobra. Co mi szkodzi? Kupimy sobie. I od razu złożymy. Yy, to będzie w wyglądzie. Equinox. Nie jest aż tak drogie. Hełm się składa. A ja w tym momencie polecę na ziemię. Dokładnie na Cetus, ustawione solo. Yy, tak myślę, czegoś nie potrzebuję z równin Eidolon, ale nie. A nie, właśnie muszę na równin Eidolon, przepraszam, a nie potrzebuję niczego z Cetus. Więc ja lecę i stopuję nagranie. Widzimy się za chwilę. Więc wracam jeszcze raz, niestety stąd musiałem wrócić na chwilę, żeby się ochłodził komputer. I lecimy z powrotem. Dzięki kanałowi Maximland dowiedziałem się, gdzie znaleźć fajne miejsce oraz o fajnym sposobie yy, nabijania punktów na Cetusie. I dzisiaj chciałem go z wami, znaczy już wypróbowałem go, żeby nie było, że nie będzie działał. Stosunkowo działa.
Jednak czasem trzeba trochę poczekać. Już nabiłem wcześniej siedemnaście tysięcy rangi na dwadzieścia bodajże pięć możliwych w tym momencie dla mnie. No i spróbujemy jeszcze trochę ubić. Niestety ci przeciwnicy są tu największym naszym wrogiem. Lepiej było, jakby ich nie było. Szybko się postaram ich pozbyć. Już tu popadali, teraz jeszcze tamci. Kurde, i puścił ten nadajnik śmieszny. Przywołując statek, jak zdążyłem zauważyć, nie jestem zbyt wprawiony w misjach na Cetus. O właśnie. Na szczęście moja broń jest na tyle mocna, że mam go na strzał, ten statek. Byleby się tu nic więcej nie pokazywało, bo zdarzyło mi się tak, że zabili mi dobre okazje zwierzątek. Dobre okazy zwierzątek. No i dobra. W filmiku mm, pana Maxim Land mm, pokazywał, żeby, że najlepiej jest stać tu i się rozglądać. Wypróbuję to z wami jeszcze raz, aczkolwiek myślę, że lepiej jest biegać po prostu po mapie. Teraz nakierowując karabinem usypiającym specjalnym do zwierząt, widzimy, zwierzęta podświetlają nam się i możemy podejść i strzelić strzałkami usypiającymi i uśpić. Aczkolwiek jest na to lepszy sposób i właśnie po to mam ubraną Equinox. Tylko niech się jakiś pojawi gagatek. W ogóle dobra wiadomość jest, zamówiłem mikrofon na U S B, bo niestety zepsuł mi się wtyk w komputerze na jacka mini jacka. I musiałem sobie z tym jakoś poradzić i poradziłem sobie tak, że zamówiłem mikrofon, który dojdzie prawdopodobnie około środy, tak więc na czwartek myślę, że będzie już odcinek z dobrym dźwiękiem, dużo lepszym przynajmniej niż ten obecny, który nagrywa laptop po prostu. Niestety. No i jak widzimy, żaden, żaden mobek się nie chce pojawić, żadna zwierzyna. Spróbuję się przebiegnąć, tak jak robiłem to wcześniej. Myślę, że wtedy się więcej tych zwierząt pokazuje. Pokazuje też o dziwo przez ściany, ale iryt to sobie zgarnę, bo jednak mi trzeba. Widzimy go również właśnie przez... O, tak, tam widzieliśmy właśnie. I teraz mogę zmienić sobie, po prostu machnę bronią. Mam nadzieję, że jestem w dobrej formie. Powinniśmy je uśpić, tak. I super. I teraz mamy do zgarnięcia trzy ptaki.
I za jednego mamy osiemset.
Drown this one.
Ale zdarzyło mi się, że nawet tysiąc sześćset, osiemset i osiemset.
Traditional Oseram hunters and root wardens use the feathers of the Kontrok as fletching.
Zależy od rzadkości chyba. Jakichś tam mm, specjalnych podgatunków i tak dalej.
Male.
Ale my na aktualną chwilę ubieramy z powrotem karabin
Not to scavenger but fisherfolk still take pot shots at them.
i patrzymy. Wybaczcie, jeśli zagłuszyłem swoim mówieniem tego gościa.
Never be called glamorous, but their role is a necessary one.
Nie wiem, czy coś ciekawego w ogóle mówi. Tutaj widzę Iryt, temu tu idę. A dalej szukamy następnych stworzonych. dwa tysiące czterysta rangi wbiło. O, są gdzieś zwierzątka na pewno. Słyszę je. Teraz pozostaje znaleźć. O, są tu już zaczęły uciekać. Machnięcie mieczem i uśpienie. I idą grzecznie spać. Mogę wezwać po odbiór. Przylatują drony i zabierają dziewięćset za jedną.
Female.
To jest jakaś widmowa specjalna.
A rare pleasure, my little friend.
No i super.
Female.
Dalej.
Note the superficial similarities to the Ashen Quack, but this specimen unsightly have evolved to serve a rodent that almost
I rydu, i, i tych zwierzątek. Już niedużo. cztery tysiące, miałem wcześniej siedemnaście, to jeszcze myślę, że tak pięć tysięcy muszę zdobyć. To jest limit dzienny. O, widziałem już tam. Mhm, dokładnie. Ach, są i umiejętności użyłem, zmieniłem się na inny tryb. Teraz bym je rozwścieczył. A teraz powinienem je uśpić. Wydawało mi się, że tu było coś więcej. Mi się tylko wydawało. Zaraz jeszcze sprawdzę.
Female.
O, po tysiąc dwieście.
Rogues often wiped out entire colonies of Kuaka and even Mergru.
Pięknie. Mogę tak zrobić.
The Kontarok's role is that of scavenger.
No nic tu więcej nie ma.
The role has lost its purpose. It would be better to...
Ale to, co zdobyliśmy, to i tak pięknie.
No?
sześć sześćset.
I would...
To jeszcze jedne zwierzątka i, i to będzie zakończone.
Very well. Female. A group of Kontaroks is known as a committee.
Prawdopodobnie na tym zakończę dzisiejsze nagrywanie.
This one has no time for such things.
Zacznę ostatnie, to, dzisiejsze to nagranie, a zacznę następne, które nagram odcinek już na środę. No bo w środę nagram już odcinek na czwartek prawdopodobnie. Jutro sobie zrobię wolno od nagrywania. Albo jeszcze na czwartek nagram i będzie dopiero w piątek lepsze nagranie. Zobaczę, jak to wyjdzie. Chciałbym nagrać trochę więcej z Gwiezdnego Szlaku. Się wydawało, czy coś tu było. A, są. I od razu na nie uśpienie. To są popielate, jak widzimy. Kakuka. Szybko je zgarniam, bo mogą się obudzić.
Male.
Mimo, że są niezwykłe, no to już jest tylko sześćset po sześćset.
Note the faded colors, indicative of a subspecies.
That spends most of its time
A, jeszcze jak złapiemy jedno... A, już nie mogę więcej. O, no to już, już przepaliłem punkty.
And the Ashen they don't like the light.
No nic się nie stało.
Let's move on.
<clears throat> A no, jak się, no, tak będę to robił praktycznie codziennie, żeby nabić punkty reputacji, więc wtedy pokażę jeszcze informacje o zwierzętach.
Male. An efficient rat. The Ashen Nawaka. Very
Teraz jeszcze szukam tak na szybko, może akurat znajdę, ale chyba nie. No i nic, wracam. No i taka fajna ta postać Equinox do takich rzeczy. Myślę, że na Deimos będę robił podobne rzeczy właśnie z Equinox w formie nocy. Tak, noc usypia. Dobrze, także dziękuję za oglądanie. Do następnego odcinka.